Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Jak widzicie, jesteśmy na placu zabaw, a w zasadzie zostaliśmy tylko my na całym tym placu zabaw, gdzie są trampoliny, taki dmuchany zamek. I zaraz Wam powiem, co ten gość za nami, który się tym opiekuje, powinien zrobić, żebyśmy tu jeszcze zostali, bo widział, że nasze dziecko nie chce stąd wyjść. O tym za chwilę, jak wyjdziemy. Okej, zatem co mógł zrobić ten pan? Widział, że Anastazja zaczęła płakać, nie do końca jej się podobało to, że wychodzimy, zaczęła trochę marudzić, więc mógł nam zaproponować, żebyśmy na przykład zostali jeszcze godzinę za połowę ceny. Dzięki temu my byśmy zostali, co prawda on i tak by na tym trochę zarobił, może trochę mniej, ale by zarobił, ale gdybyśmy siedzieli kolejną godzinę, to może ja dokupiłbym sobie kolejne piwo, tak? Na czym on i tak miał wysoką marżę. Więc to są tego typu rzeczy. Jeżeli masz już klienta w biznesie, to trzeba go utrzymać jak najdłużej, to jest bardzo ważne. Na przykład my mamy taką kolejkę też w autoresponderze w pewnej części mojego biznesu, gdzie na przykład pozyskanie klienta kosztuje 2,50, tak? Tyle mniej więcej płacimy za pozyskanie jednego adresu e-mail. No i ta osoba przechodzi przez kolejkę później 3 darmowych materiałów, następnie dostaje płatną ofertę i ta oferta, cena jest 497 zł i dostaje 5-7 maili, w zależności też od grupy, bo tutaj testujemy, 5-7 maili, które namawiają do kupna, do skorzystania z tej oferty. Jeżeli osoba nie zareaguje na żadne z tych 7 maili, a są naprawdę, jest ich historia, są podane przykłady, są podane opinie, tak, z różnych stron jakby uderzamy w tych mailach. Jeżeli nie zareaguje, to obcinamy później bonusy, obcinamy gwarancję, obcinamy również dwa takie moduły, które są wprowadzające i osoba dostaje samą taką treść, ale może to kupić wtedy za 297. I spora część osób również się na to decyduje. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli zapłaciłeś już za pozyskanie klienta, nieważne czy roznosisz ulotki, czy kupiłeś reklamę w Facebook Ads, czy skorzystałeś z AdWordsa, czy reklama w prasie, to staraj się cokolwiek na tym kliencie zarobić. Albo daj mu inną ofertę, niech zareaguje na jakąś inną ofertę tańszą, albo po prostu okrój ten główny produkt, tak, z bonusów, z czegoś innego i spróbuj mu to zaproponować. I być może odzyskasz jeszcze część pieniędzy, które po prostu włożyłeś. To jest bardzo istotne. Oczywiście część z Was może stwierdzić, że nie, nie, w moim biznesie tak się nie da, bo u mnie trzeba o klienta dbać, trzeba klienta dopieścić. Bardzo często w wielu biznesach jest tak, że firmy właśnie prześcigają się, jak bardzo klienta trzeba dopieścić, jak o niego zadbać, co mu jeszcze dodać, aż w końcu przychodzi ktoś, kto okroi biznes z tego wszystkiego i daje mega uproszczoną wersję i ludzie na to idą. Tak jest na przykład z tanimi liniami lotniczymi, tak? Gdzie był wyścig, kto na przykład da więcej miejsca na nogi, u nas możesz wziąć więcej bagażu, u nas dostaniesz posiłek na pokładzie, u nas dostaniesz to, u nas tamto, aż w końcu to się zaczęło w ogóle chyba w Ameryce, chyba Southwest Airlines to wprowadziło pierwsze, to były chyba takie pierwsze linie lotnicze tańsze. Później wiadomo powstał Ryanair, EasyJet i tak dalej, gdzie masz mało bagażu, masz mało miejsca, nie dostaniesz posiłku na pokładzie, ale lecisz za śmieszne pieniądze.
I co? I to się kręci, to działa. Więc w ten sposób trzeba też do tego podchodzić. Nie zawsze taka wersja wypasiona. Oczywiście zależy, jaki masz biznes, bo jeżeli masz biznes bardzo prestiżowy, no to nie opłaca Ci się wtedy dawać takiej marży, takiej obniżki. Znaczy nie opłaca Ci się dawać takiej obniżki, bo Twój biznes mógłby stracić na prestiżu, tak? No, gdyby Lamborghini albo Porsche albo Ferrari obniżyło swoje samochody o połowę ceny, no to znacznie by straciło jakby na tym, znaczy ich marka dużo by straciła wizerunkowo, tak? Więc tego nie robią. Ale może nie masz takiego biznesu, ok? Może nie masz takiego biznesu i możesz sobie na to pozwolić, więc warto to wziąć pod uwagę. Z czego ewentualnie możesz okroić swój biznes, co możesz wyrzucić, żeby zaproponować klientowi maksymalnie okrojoną wersję i spróbuj mu to zaproponować. Wierz mi, że jeszcze spora część ludzi na to pójdzie, po prostu na to pójdzie. Tak jak na przykład wydawnictwo Złote Myśli swego czasu zaoferowało coś takiego, że pewna część książek po prostu została zalana. Mieli jakiś wypadek w biurze, pękła jakaś rura, zalało im się część książek i zaproponowali, że słuchajcie, mamy książki, ale one są w złym stanie, okładki są pogięte, ponieważ wylała się na nie woda, są troszeczkę pomoczone, druk jest ok, nic się nie rozmazało, wszystko jest ok, natomiast okładki no nie wyglądają zbyt dobrze, więc jeżeli chcecie, to możemy to sprzedać za 50% taniej i ludzie się na to po prostu rzucili. Więc właśnie o to chodzi. Pomyśl, jak ewentualnie, jeżeli masz swój produkt flagowy, co możesz z niego zdjąć, z czego go możesz okroić i spróbuj to zaproponować za niższą cenę. Wierz mi, że to naprawdę działa. Moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzu, czy podobają Wam się tego typu nagrania. One są spontanicznie kręcone z łapy, nie są jakoś super montowane. Natomiast mogę się z Wami dzielić tego typu wskazówkami odnośnie biznesu, zwiększania sprzedaży, odnośnie marketingu, ale muszę widzieć, że jakby Wy tego potrzebujecie, że z tego korzystacie, że to jest dla Was przydatne, więc jeżeli chcesz tego więcej, to napisz w komentarzu tak. Nieważne, czy tam pod spodem już będzie 10 tak, to każde następne to jest tak naprawdę na plus. Ja muszę widzieć, ile osób tego rzeczywiście chce, żeby też poświęcać jakby kawałek swojego czasu i nagrywać tego typu rzeczy. Myślę, że to jest bardzo przydatne, bardzo praktyczne, więc warto, ja osobiście mogę się z Wami tego typu wiedzą dzielić, tylko muszę widzieć, że rzeczywiście tego chcecie i że będzie to przez Was wykorzystywane. Jeżeli tak, napisz pod spodem komentarz, tak, chcemy więcej, Bartek, fajnie, wrzucaj więcej tego typu materiałów. Jeżeli im więcej będzie tego typu komentarzy, tym więcej ja będę nagrywał tego typu wskazówek. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!